Siemanko mordeczki, w programie Szama Test Shorts. Jestem w sklepie Olimp w Galerii Słonecznej i mam tutaj akurat, jest degustacja batonów proteinowych. E, ok, mamy tutaj na przykład takie e, pistacjowe, orzechowe, bardziej jak snickersy, mm, masło orzechowe i ciasteczko biała czekolada. Ja sobie spróbuję tego
Dubajski.
dubajskiego. Ok, mordeczki. Pani mi tutaj pokroiła. Jest y, pistacja i to ciasto Kaddafi. Kadaj, Kadaifi, bo Kaddafi to był y, libijski dyktator. Kurde, dobre. Mhm. O kurde. osiem na dziesięć. Trzyma poziom.